Ze wszystkich różnych Souls-like'ów Lies of P jest najbliższe grom From Software, jeżeli chodzi o jakby feeling z gry, no i jakość. Najlepszy sposób, żeby opisać Lies of P przynajmniej przez pierwsze parę, paręnaście minut, to byłoby poczucie znajomości. I co w ogóle ciekawe, to uważam, że ta gra ma najbliżej do Dark Souls jeden. I nie chodzi o budowę świata czy rozwój postaci, chodzi po prostu o to, że Pinokio jest dosyć ciężki w sterowaniu i jest pewne drewno, jeżeli chodzi o skręcanie, atakowanie, unikanie. Nie jest to nic złego w tym przypadku, dlatego że gra wydaje się być stworzona wokół tego sposobu sterowania, więc nie jest to minus ani krytyka. Mimo to Lies of P bardzo mocno różni się od Dark Soulsów na wiele różnych sposobów, a więc nie powinniśmy zaczynać tej gry z myślą, że ej, no lubiłem Soulsy, to kolejne Soulsy, nie? Poczucie znajomości bardzo szybko znika w momencie, kiedy zorientujemy się, jak bardzo unikalne są pewne mechaniki, które są wrzucone w combat i eksplorację. Więc zacznijmy od kombatu, ponieważ to jest prawdopodobnie pierwsza rzecz, którą zobaczysz. Na początek kombat wydaje się bardzo podobny do Soulsów i innych Souls-like'ów, ale potem się orientujesz, że parowanie jest znacznie lepsze niż dodżowanie. I tak, gra daje małe frame'y, chociaż wydaje mi się, że ma ich mniej niż Soulsy, niezależnie od wagi postaci, w sensie wagi jako statystyki oczywiście, więc można przejść grę tylko dodge'ami. Mało tego, powiedziałbym, że pewni bossowie są, są prości, jeżeli ich dodge'ujemy, a nie parujemy, ale mimo wszystko to blokowanie i parowanie daje nam znacznie więcej opcji. Parowanie działa następująco, nie blokuje to sto procent obrażeń, które dostajemy, tylko je redukuje dosyć mocno i pozwala nam odzyskać obrażenia, które dostaniemy po tym, jak my zaatakujemy przeciwnika. Ale te odnawialne życie jest tylko chwilowe, to znaczy dalej możemy umrzeć, jeżeli nie zaatakujemy wystarczająco szybko, no bo mamy tylko pewien ograniczony czas na odzyskanie tego życia. Dodatkowo większość przeciwników nie staggeruje Pinokia, kiedy blokujemy, chyba że jest to duży przeciwnik, jakiś silniejszy atak albo po prostu stamina się skończy. Parowanie natomiast jest po prostu idealnym blokowaniem. Jeśli zablokujemy w momencie, kiedy atak miałby nas trafić, no to nie dostajemy żadnych obrażeń, zużywamy mniej staminy, a dodatkowo zadajemy obrażenia wytrzymałości broni przeciwnika. Aczkolwiek nie każdy przeciwnik ma broń, którą można zniszczyć. Na przykład Wiktor walczy za pomocą pięści, więc nie ma co tam zepsuć. Niszczenie broni przeciwnika jest jak najbardziej viable strategią, dlatego że samo zniszczenie broni zmniejsza obrażenia, które my dostajemy od tej broni, co robi dosyć sporą różnicę i ta redukcja jest całkiem odczuwalna. Parowanie również wydaje mi się, że szybciej nabija poise damage, czyli przeciwnicy są szybciej staggerowani, a dodatkowo zarówno parowanie, jak i blokowanie wydaje mi się, że zadaje obrażenia broni przeciwnika, natomiast jestem przekonany, że parowanie zadaje